Myślę, że warto było zainwestować w budowę tego wspaniałego obiektu, tej pływalni, która, jak się okazuje, spełniła oczekiwania, pływalni w tej chwili bardzo nowoczesnej, na której można organizować właśnie Mistrzostwa Europy, a więc imprezę najwyższej klasie. Warto było zabiegać o Mistrzostwa Europy, bo to też wydarzenie niebagatelne w historii polskiego sportu. Daliśmy radę sportowo, z tego się bardzo, bardzo cieszymy. Daliśmy radę tu w Szczecinie organizacyjnie, bo wszystko zostało dopięte na ostatni guzik, choć robiliśmy taki event po raz pierwszy. I tutaj ogromne podziękowanie dla wszystkich, którzy się w to zaangażowali, dla całego komitetu organizacyjnego, dla tutaj wszystkich wykonawców, realizatorów tego przedsięwzięcia, bo naprawdę widzieliście Państwo, zgrać trzeba było bardzo wiele elementów i to się nam udało na każdej płaszczyźnie, od hoteli, poprzez transport, poprzez obsługę tutaj.
Tak naprawdę komitet organizacyjny to powiedzmy wygląda tak jak ta ośmiorniczka, czyli ma jakąś głowę, głową, którą był ten komitet organizacyjny, powiedzmy grupa takich najbardziej w ścisłym komitecie organizacyjnym około 20 osób, natomiast w dół schodziły macki ośmiorniczki, czyli osoby, które odpowiadały za poszczególne zadania, za całe sekcje tych zadań. Ja tak naprawdę zastanawiałam się, próbowałam wczoraj policzyć, ile tak naprawdę mogło osób obsługiwać całe te mistrzostwa codziennie. No i wyszło mi, że jest tego prawie 1000 osób.
Jeżeli chodzi o koordynację, to myślę, że dla nas wszystkich tutaj nieprawdopodobną satysfakcją są słowa, które otrzymujemy od tych, dla których te mistrzostwa zrobiliśmy, tak? Czyli od Lenu, czyli od tej organizacji, ale przede wszystkim od zawodników. Dla mnie najważniejszą rzeczą, jaka się zdarzyła, jest parę takich najważniejszych rzeczy, które się zdarzyły i dlaczego te mistrzostwa też na pewno odniosły sukces, to zaproszenie do współpracy Bartka Kizierowskiego. To było bardzo dobre posunięcie, które wszyscy chwalą. Bartek Kizierowski na początku nie do końca chciał się zgodzić. Udało mi się go przekonać i ta współpraca między nami super przebiegała, a on dzięki temu bardzo nam pomógł w strefie pool decku, w strefie samej niecki basenowej, bo boję się, że tutaj bez niego mógł być problem. I Len nas nieprawdopodobnie chwali. Tak? Na wszystkich pan prezydent i Małgosia bywaliśmy na tych różnego rodzaju spotkaniach, kolacjach. Wszędzie się mówi, że to były najlepsze mistrzostwa Europy w historii, 15-letniej historii Mistrzostw Europy na krótkim basenie. Tak naprawdę powiedziano nam, Nory Hutten powiedział mi, że możemy spokojnie starać się o Mistrzostwa Świata na krótkim basenie, Jedyną przeszkodą jest na razie jakby brak hotelu, który pewnie też powstanie w niedługim czasie w Szczecinie większy, bo przy takiej bazie hotelowej Mistrzostw Świata nie zrobimy. Natomiast Mistrzostwa Europy na pewno kolejne tak.